Elowina, Elowina, z tej strony Lisu YouTube. Dzisiaj będziemy grać Minecrafta. Yy, Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak, jesteśmy, yy, kogoś interesuje, gdzie jesteśmy, to tylko wam wyjaśnię. Jesteśmy na nowym, na nowym, nowej wiosce Team Byków, na razie to tak nazywam, ale teraz musimy przejść do ważniejszych rzeczy. Nie dosięgam tam. No muszę kompostownik oddać, bo powiedziałem ta, wezmę na chwilę i tam. Tam wam nie... Kurde. Dobra, wyszło. Zaczniemy sobie tak... Mm, ja już trochę tutaj poprowadzę, no bo gdy ja już trochę spędziłem czas. Pięć... pięćset lat mi się wydaje. No i mam takiego villagera, możemy tutaj u niego espić. Dobra, to espić. A mam jednego emeralda. Zarąbiście. To jest inwestycja w przyszłość. Coś może będziecie papier albo ścinę. Kiedy nie wiecie, o co chodzi z ściną albo papierem, to za chwilę wam pokażę. Ty, ja się to naprawdę przyda, no bo mogę tym kupywać. Jest M D B perełki. Kupmy kilka. Przyda mi się. Jest butelki z espem. To chciałem kupić i ja tutaj jeszcze trochę ci podrykuję. Tam miał ładnie tutaj. A to są sotki, to nie. Albo zróbmy tak. Albo nie, dobra, nie robimy. Nie, robi, nie robimy. Robimy syfunie w swojej razie naszej chacie, ale nie będzie taki drzewies. E, potem może jeszcze zrobimy, że budujemy własną chatę. No co jest dzisiaj z tym Minecraftem? Jezu, ja dzisiaj... Dobra, musimy tak na razie to rzucić, bo... Kurde, Minecraft mi dzisiaj. O nie, bo ty lubisz coś. O, i się mieścimy. Bajka, bajka. Dobra, i idziemy po prostu stąd. No to sobie te rzeczy mogę za chwilę pochować, bo naprawdę mi to nie przeszkadza. Wam teraz chcę poprowadzę trochę. Jak pójdziemy w tamtą stronę, to tu mamy dzwon. Też kliknijcie takiego dzwona i subskrypcję wbicie. E, mamy ten i, i pokupywałem się o rzeczy, bo kiedy pochodziłem, to był ten i włosy przefarbowałem. Pyk na niebieskie, trochę oczy jeszcze zmieniłem, cyk. Taką, o wy jeszcze nie widzicie tego. Cyk, taką piękną koszulkę, że kotem. Buty jak buty i mam z tyłu pelerynkę, za tego prawda spoko, dwudziesty trzeci level to można powiedzieć naprawdę duży. No i tutaj po tych troszkę po Po prostu pograłem trochę tutaj. Ładne ściany porobiłem na później. Bo wiadomo, takie chcemy zrobić biblioteki, albo coś tak, albo, albo coś, może tanka komuś. No tutaj nas chyba nie dorwie, mam nadzieję. Dobra, załóżmy zbroję, bo jest, ja się boję, bo kurde, że atakuje i no trzeba diamenty się zbierać z błędów kolejnych villagerów, ogarnąć, co nam będą zbroje robić, albo miecze jakieś fajne, bo w tych żelaznych rzeczach to nie czuję się pewny. Tam jest obrońca, obrońca tylko naszej wioski, ale ja jestem drugi tutaj, kurde. Choć i pilnuję. Mm, u Kowala też byłem, też tutaj było. Idziemy o do profesji. No bo gościu nie chciał być profesorem, profesjonalistą. Mm, jak to się mówi? E, nie chciał być, no tym magiem po prostu. Się wam to mag. I ja sobie tutaj wyobrażam gdzieś chatę. Tam gdzieś może kumpli moich. Nie wiem, może też dołączy do tego. Nie mam pojęcia. Dobra. No nie, już się noc robi. I chciałem dzisiaj zrobić kopalnię. Tak, na tą minusową. Na sam dół, tak. Pokopać sobie trochę diamentów. Może na Twitchu coś nagram. Ej. Jak chcecie, to ja nagrywam na Twitchu. Stawcie tu sto... Nie, dobra. sto tysięcy łapek chciałem powiedzieć. Stawcie tu pięć łapek w górę. No, wiem, co tego nie dobijecie, bo nawet nie mam czterech... Jak mnie przestraszyłeś? Ej, napiszcie, jak mam go nazwać, to może won, won poszukamy tych i go nazwiemy. A ja chcę, nie wiem, czy w chacie to zrobię, naprawdę to jest mało miejsca. Ale tak to muszę zrobić ta trapdora, bo on tutaj, no nie chcę go obrażać, ale on spadnie tam i może się zabić. O Jezu, jak mnie przestraszyłeś. E, dobra, idziemy. Myślę, że to creeper wybuchnie, jak ktoś się pytał, ta y, lisu straszył się zwykłego villagera. To ja myślę, że to creeper wybuchnie i mi całe, całe, cały ukradnięty, wbity chatę mi. Nienawidzę deszczu, no nie. Dobra, tego drzewa na pewno nie z tego, bo kurde, tu się tak nienawidzę tych drzew dużych. Ale tam, gdzie będę widział, to po prostu będę ścinał. Tyk, tyk. I creeper do mnie jakiś podejdzie, to ja po prostu go wyjaśniam. Mam to gdzieś. Dobra, tam już nie dosięgam. Jezu, jak się przestraszyłem. Ej, czy wy też tak macie, to nienawidzicie e, creepera i i łucznika, bo zabrakło mi tego. Chyba wioska, chyba wioska, chyba w tamtą stronę, jak mi się wydaje. Ja już się zgubiłem. Nie w tamtą, nie w tamtą, w drugą. Jest tutaj. Uff, uf, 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 uf. A ty co tak łazisz w kółko i się bujasz? Jak bujak. Dobra, musimy szybko do chaty i ej, teraz sobie wyobrażam ta, tego naszego e, ktoś zaraził i po prostu mieć to dwa razy taniej. E, wyobrażasz sobie tak kozackiego e, villagera? Zarażonego przez zombie? Jezu, nie, nie, ja się boję swojego villagera. To jest ze mną nie tak. Dobra, potem sobie posadzimy. Ej, nie, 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 chyba chciałem. Tak? Wtedy mogłem zniszczyć. Dobra, widzowie, zrobiłem coś takiego na razie, bo właśnie on tutaj wleci i gdzie to zrobić? W łóżku, czy gdzieś tutaj trapdora rzucić? I tutaj mi się wydaje, to to będzie dobre. No i tutaj rzucimy po prostu. Trapdoor. Kurde, cztery trapdory. Nie udało się jednego pojedynczego trapdora zrobić. Ja to nagrywam, no jasne. To, to kurde, teraz tę aplikację na nagrywkę. Tak, no. Ja wam czasami szwankuję. No jak się domyśliłem, no to robię drabinkę. Nic, nic nie mówi, to coś innego zrobię. To drabinki są po prostu spoko. I potrzebuję naprawdę mnóstwo drabinek. Tak to potem coś innego zostawię, ale trzydzieści. No, no, zobaczymy. No i będę kopał co dwa ta. Ja spadł do wielkiego kanionu, bo się boję ta skinę. No ja sobie. I zastanawiacie się, aż yy, czemu to zablokowałem, ta villager mi tu nie wpadł, mi to budował. Trochę mi to zajmie. A mam łopatę, a ja to... Teraz się naprawdę nie boję, ale teraz się na podkurka, cyk, cyk. Widzicie, mi tutaj jeden tak mi nie pasuje. Raz, cyk. Mamy tak. Trapdoor tak. Cyk, cyk, cyk. Możemy wejść. Ok. I możemy sobie wchodzić, wychodzić, wchodzić, wychodzić.